Królowo, cieszę się, że tu jesteś, bo to miejsce właśnie dla ciebie. Dla kobiety, która jest jak wino, która z każdym dniem, z każdym zdarzeniem, ba, nawet z każdym oddechem nabiera mocy. Nazywam się Justyna Nowakowska i jestem przedsiębiorczynią, mamą, nieżoną, blogerką i pisarką. I jestem tu po to, żeby dmuchać Ci w skrzydła inspiracją, motywacją i wsparciem. Podcast Rozmowy przy winie to miejsce, gdzie bez tabu i bez kija w tyłku rozmawiamy o tym, co ważne. O emocjach, o uczuciach, o związkach, o sukcesach i o seksie. Rozgość się i nabieraj mocy, tak żebyś już za chwilę mogła powiedzieć: o kurczę, nigdy wcześniej nie byłam młodsza, piękniejsza i szczęśliwsza. Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Dzisiejszy odcinek podcastu Rozmowy przy winie zatytułowałam Co to znaczy mieć jaja, czyli co nas nie uwodzi w mężczyznach. Co to znaczy mieć jaja? Dostaję za to pytanie czasami po łapkach i nawet trochę to rozumiem, bo jaka jest odpowiedź na to pytanie? No, nasuwa się jedna. Co to znaczy mieć jaja? Nie być pizdą. I pierwsze konotuje z męskim i z pozytywnym, a drugie z kobiecym i negatywnym. I to jest bardzo krzywdzące, gdyż wokół nas pełno jest kobiet z silnymi, mocnymi, wielkimi cojones i pełno facetów, którzy mentalnych cojones nie mają wcale. Stawiam dzisiaj dwa pytania. Pierwsze, co to znaczy mieć jaja? A drugie, jak żyć w świecie i jak dealować z facetami, którzy tych cojones nie mają? Zapraszam. Cojones, jaja to coś, co z samego założenia kojarzy się z testosteronem. Testosteron z kolei kojarzy się z odwagą, siłą, umiejętnością podejmowania szybkich decyzji, z wytrwałością. I kiedy myślę o takich byczych jajach napełnionych testosteronem, to widzę wikingów płynących przez zimne morza, dzielnych, opływających seksapilem i takim testosteronem facetów. Ale widzę też eteryczne kobiety, które bardzo dzielnie mierzą się ze swoją codziennością. I wszystkie kobiety, które mają te cojones, mają te jaja, wiedzą, że duża ilość testosteronu wcale nie jest potrzebna do tego, żeby mieć jaja. Wiemy też, niestety, Że posiadanie narządu produkującego testosteron nie jest gwarancją tego, że się posiada mentalne cojones. A szkoda, bo są w naszym życiu mężczyźni, którymi chcemy czy nie chcemy, na co dzień dealować musimy. I byłoby cudownie, gdyby do swojego męskiego po męsku stawali. Nie wiem, ile razy w swoim życiu, w różnych kontekstach, od różnych mężczyzn usłyszałam, że jestem silna, odważna, otwarta i szczera. I niby to był komplement i niby powinno to mi robić dobrze, ale gdzieś w tle było ale. Jesteś odważna, ale nie dla mnie. Jesteś silna, ale dla mnie za silna. Było tam też takie więc. Masz cojones, więc poradzisz sobie sama. Masz jaja, więc ja nie muszę. Ty zrozumiesz. I za każdym razem, kiedy to słyszę, to widzę ich takie zatrzymanie, widzę napięcie w ciele, widzę mętny wzrok i czuję wyraźnie, że tam jest coś jeszcze. Jest tam jedna wielka tęsknota za męskim, za tymi jajami. Bo każdy z nas, niezależnie od płci, tak naprawdę za tą swoją męskością, za tymi jajami tęskni. I nie chodzi tu o żadne nadprzyrodzone moce, o supersiły, o jakąś szorstkość. Chodzi tutaj o coś takiego, żeby nazwać to, co w nas jest, po prostu po imieniu. Tak, boję się. Tak, nie stać mnie na to i dlatego to się nie wydarza. Tak, po prostu mi się nie chce. Jestem zwykłym leniuchem. Tak, jest po prostu wygodnie. Tak, spierdoliłem. Tak, kocham cię, ale nie wiem, co z tym zrobić. I najważniejsze, tak, wezmę za to odpowiedzialność. I wezmę za to odpowiedzialność to nie znaczy, że od razu coś zmienię, bo to jest twoja sprawa. Wezmę za to odpowiedzialność, to przestanę pokazywać palcem na to, co dookoła. Przestanę oczekiwać od ciebie, że ty zrobisz to za mnie. A co zamiast tej odpowiedzialności dostajemy? No wiesz, jak jest. I w tym miejscu dokończ sobie cokolwiek, wsadź cokolwiek. No wiesz, jak jest, mam żonę, mam dzieci, mam za mało kasy, muszę pracować, nie umiem się zaangażować, bo zraniła mnie mama albo zraniła mnie inna kobieta. Świat jest zły, jest inflacja, wysoki kurs franka i w ogóle wszystko dookoła działa przeciwko mnie. I ja się tak zastanawiam, kiedy słyszę to, wiesz, jak jest. Co ja mam z tym zrobić? Mam ochotę spytać, no i co, darling? Co ja mam z tym zrobić? Mam cię przytulić, pogłaskać? A, zrozumieć, bo ja mam cojones, a ty niestety nie.
I kiedy patrzę na tych mężczyzn wokół mnie, kiedy analizuję sytuacje, które mi się przytrafiają, to dochodzę do wniosku, że czas najwyższy przyjąć dwie prawdy. Pierwsza prawda jest taka, że jak nie masz, chłopaku, cojones, nie masz jaj, to od tak ci po prostu nie wyrosną. A druga, dla mnie dużo bardziej bolesna, jest taka, że niezależnie od tego, jak bardzo będę chciała, żeby ci wyrosły, jak bardzo mocno bym nie zaklinała tej rzeczywistości, to ci nie wyrosną. Mogę zamykać oczy, mogę mówić, och tak, niech wyrosną, niech wyrosną, niech wyrosną, ale otwieram je i jak nie było, tak nie ma. I wiem, że świat teraz jest taki zły i podobno kobiety kastrują mężczyzn. Podobno bierzemy wasze cojones pod pantofel, wyręczamy, matkujemy i takie tam różne. Słyszałam wiele razy o tym, że jest wam trudno i że w ogóle do dupy mamy czasy. Ale może jednak nie o trudne czasy chodzi. Może chodzi o to, że czas, panowie, przestać się zastanawiać, co świat może zrobić dla was, tylko zadać pytanie, co wy możecie zrobić w sprawie odzyskania swoich jaj. Bo mieć jaja, przyznaję, nie jest wcale łatwo, ale bez jaj, moi drodzy, i panie, i panowie, jest znacznie gorzej. Dzisiejszy podcast jest o relacjach damsko-męskich i o poszukiwaniu jaj w tych relacjach, ale tak naprawdę jaj, tej odwagi, tego zdecydowania, tej szczerości szukamy w każdej relacji, i biznesowej, i przyjacielskiej. I pytanie jest, dlaczego godzimy się na to, że te nasze prywatne, naprawdę czasami najważniejsze relacje budujemy z ignorowaniem faktu, że tych jaj nie ma. Jest tak niejajecznie, że głowa mała. I ja bardzo tęsknię, czasami sobie myślę, że chciałabym mieć wehikuł czasu, który przeniesie mnie w czasy Ragnara, gdzie tej odwagi, tego testosteronu wikińskiego było mnóstwo, a dzisiaj jednak toleruję za dużo, za dużo bezjajeczności w moich relacjach. Bardzo się zastanawiam, skąd to się bierze. Dlaczego zgadzamy się na budowanie relacji bezjajecznych? Kilka dni temu miałam takie trochę niespodziewane, chociaż oczywiście stawiam to w cudzysłów, bo było bardzo spodziewane, zdarzenie z moim eksmężem. Takie zabawy damsko-męskie w obszarze rozwód i opieka nad dzieckiem. I niby już rozwiedliśmy się dawno i niby dziecko mamy już duże, ale jednak pojawiło się, bo ja nie mogę, bo ja nie dam rady, a ty możesz, więc za mnie to zrób.
Nie był to pierwszy raz, kiedy tą niejajecznicą z własnej woli się poczęstowałam. Poczęstowałam się, najadłam, wkurzyłam i zaczęłam się zastanawiać, dlaczego na ten brak jaj się zgadzam, skoro mnie on tak zupełnie nie uwodzi, kiedy zupełnie czego innego w swoich relacjach szukam. I oczywiście mogłabym się schować za mnóstwem wymówek, co zresztą w pierwszym odruchu próbowałam zrobić. Bo to przecież ojciec mojego dziecka, bo świat taki, bo przecież nikogo do posiadania jaj nie zmuszę. I to oczywiście jest prawda, ale druga prawda jest taka, że to zgadzanie się na niejajecznicę, kiedy się jajecznicę lubi, jest już historią o mnie. Bo przecież kiedy słyszę, że ojciec mojego dziecka nie może czegoś zrobić, a ja to zrobić powinnam, to wcale nie muszę go w tym wyręczać. Kiedy widzę, że mężczyzna mojego serca nie ma jaj, żeby zrobić krok albo w prawo, albo w lewo, nie muszę mu w tym bezruchu towarzyszyć. Przecież wiem, co zrobić. Pytanie jest tylko takie, dlaczego tego nie robię? Dlaczego nie działam z poziomu dorosłego i nie idę do prawnika w przypadku eksmęża, nie macham niezdecydowanemu chłopakowi na pożegnanie, tylko jęczę z bezsilności, proszę, przekonuję i tłumaczę. Otóż, królowa moja, odpowiedź jest bardzo prosta. Ja po prostu zapominam, że mam prawo żądać jaj. Czasami się też boję ich zażądać albo nie umiem tego zrobić, bo dorosły, dojrzały człowiek potrafi żądać, ale potrafi też przyjąć odmowę. Konsekwencją będzie wtedy to, że będę musiała iść do prawnika, że będę się musiała rozstać, że będę się musiała przestać przyjaźnić. A czasami nie chcemy z tego zrezygnować. I może jest to historia o przekonaniach, o przyzwyczajeniach, bo przecież wokół nas tak mało Ragnarów. Nasze mamy tak robiły, czasami nasze babcie tak robiły. Jest to też czasami historia o lękach, nadodpowiedzialności i nieumiejętności stawiania granic. Ale o czymkolwiek by to nie była historia, to jeżeli poczujesz, że wokół ciebie robi się niejajecznie, to czas spojrzeć w lustro i spytać, czemu ja jaj nie żądam? No oczywiście, jeżeli lubisz, jak jest jajecznie, bo jeżeli może być niejajecznie, to nie ma tematu.
A żeby niejajeczności wokół nas nie utrwalać, to ja proponuję, żeby gdzieś na to pytanie zawieszone wokół ciebie, wiesz jak jest, odpowiedzieć wprost. Nie, nie wiem jak jest. Wiem jak nie jest. I wiem jak być by mogło, gdybyś miał jaja. Wiem też, jak chcę, żeby było w moim życiu, dlatego o swoje jaja dbam. A jak jest u ciebie? No cóż, chyba wystarczająco, skoro jest. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia. Nieustająco zapraszam Cię na moje social media. Jestem jak wino, zarówno na Facebooku, jak i na Instagramie. I oczywiście będzie mi Ciebie miło gościć na mojej stronie jestemjakwino.pl.